Hej, witajcie w dwunastym vlogmasie. Nie nagrywałam od rana, bo się szykowaliśmy, myśleliśmy, co tu dzisiaj ła, robić ciekawego i stwierdziliśmy, że jak jesteśmy całą rodzinką razem, to pojedziemy na świąteczne zakupy prezentowe, bo to pewnie już ostatnia szansa, żeby jechać, bo Szymon chodzi do pracy. Dzisiaj <laughs> jest niedziela handlowa, więc przejedziemy się do Torunia. Yy, może jeszcze nam starczy czasu na jakiś spacerek, zobaczymy. Michalinka najedzona, ubrana, ja też. I za chwilkę będziemy się zbierać, pakować ją yy, i jechać, także będzie taki fajny, rodzinny dzień. Mam nadzieję, że nie będzie tłumu ludzi, chociaż pewnie i tak będzie, ale teraz już codziennie w sklepach jest pełno wiary, więc yy, no trudno, trzeba to po prostu przeżyć. Jedziemy na zakupy! Już tak dawno nie byliśmy w Toruniu, nie bój się. Już tak dawno nie byliśmy w Toruniu, że naprawdę z przyjemnością się, ała, przejadę do Torunia. <laughs> Ała! Muszę ściszyć. Właśnie jesteśmy w drodze, już jesteśmy w Suchatówce, także jakieś tam dziesięć kilometrów przed Toruniem, za chwilkę będziemy. I yy, założyłam dzisiaj opaskę, bo mi się coś grzywka nie chciała ułożyć. Już jak jest na drugi dzień, to już nie jest taka super do układania. Także szybka opcja, yy, opaska i jestem gotowa, nawet będzie wygodniej. Yy, założyłam też dres, żeby się wygodnie chodziło. Yy, no zobaczymy, co tam mamy nastawienie, żeby kupić już yy, właśnie prezenty dla dzieciaczków. Yy, Szymon chce sobie kupić jakąś czapkę. No i ogólnie tak pochodzimy T K Maxx, Zara, te sklepy, których u nas nie ma, to zawsze sobie obskoczymy i może sobie też coś zjemy. Pewnie tak, nie? Pewnie zjemy, bo <laughs> akurat taka pora obiadowa będzie, także zobaczymy, gdzie tam nas poniesie. Idziemy teraz do T K Maxa na dział męski. Mamy chyba upatrzone prezenty, więc yy, jest dobrze, dobrze, szybko nam idzie. Tutaj teraz jakiś koncert, więc jest głośno.
Jest piętnasta, jesteśmy w pokoju właśnie dla dzieci. Będę zaraz e, Michalince dawać mleczko. Najpierw ją przebiorę e, i będziemy jechać coś zjeść. Może się przejdziemy, tak, myszko. I, i do domku później, tak? Daj ty tak. Tak. No, nie wiem. Teraz może to pozmieniali. My właśnie jesteśmy po zakupach, jest przed szesnastą, zeszło po prostu tyle, że szok. I jedziemy coś zjeść. Co jedziemy zjeść? Do Widelca chcesz standardowo, czy coś innego?
A może.
Tak?
A ty?
I no może być widelec. Widelec jest przepyszny, także jedziemy do Widelca. Dobrze, że przyjechaliśmy w miarę wcześnie, bo to, co się teraz dzieje tutaj na parkingu, to jest po prostu szok jakiś jest. No, tyle ludzi się zjechało. Szał zakupowy trwa. Ludzie po prostu oszaleli, ja nie wiem. Pełno, pełno samochodów. My byliśmy przed dwunastą i było, mieliśmy blisko miejsce, nie było dużo ludzi w środku, a teraz to jest, ja nie wiem. Dobrze, że już wyjeżdżamy, nawet korek do wyjazdu jest. Widelec niestety odpada, bo ludzie normalnie tam stoją i czekają za miejscem, więc no my nie będziemy czekać, szkoda czasu. Jedziemy zobaczyć do manekina. Mam nadzieję, że będzie miejsce, a jak nie, no to nie wiem, to będziemy myśleć wtedy. Ale jestem taka głodna. Jestem bardzo, bardzo głodna. Zobaczymy jak manekin. Dobra, jest szansa, jest w manekinie.
No ale stoją ludzie.
Ale to ktoś stoi sobie tak. Czy też czekają? W manekinie też jest kolejka, więc w sumie w niedzielę no to czego innego się można spodziewać, nie? Także cofamy się jednak do Widelca i poczekamy chwilę. Mam nadzieję, że nie będzie to jakoś bardzo długo trwało. No i zjemy i wrócimy do domu. Mamy tutaj rozgrzewającą lemoniadę na ciepło. Ja oczywiście y, Cezar, a Szymon burgera. Hej, słuchajcie, mamy już wieczór, jest która dwudziesta pierwsza czterdzieści. Michalina śpi, uśpiłam ją. I y, postanowiłam, że... Chwilę przestawię.
Dobrze będzie, dobrze. Pokażę Wam nasze zakupy. Nie są jakieś gigantyczne, ale to, co chcieliśmy, to kupiliśmy. I zacznę może od prezentu dla mojej siostrzenicy najmłodszej. Szukaliśmy właśnie dla niej głównie prezentu, bo dla siostrzenicy starszej i dla bratanka, brat, bratanka, tak można powiedzieć, <laughs> mam prezenty zamówione, będą, ale wybrane już są. I właśnie szukaliśmy czegoś dla, dla drugiej, drugiej dziewczyny i kupiłam, kupiliśmy taki zestaw. To jest taka ścieżka sensoryczna z firmy Klemi, z tej firmy, z której mamy ten samochodzik. I tutaj jest osiem mm, takich kwadracików właśnie z różnymi tutaj wypustkami i osiem klocków, tych, które też tutaj mamy w tym samochodzie, więc stwierdziłam, że taki prezent będzie fajny. One mają dużo zabawek, a, a takiego czegoś nie mają, także myślę, że będzie zadowolona. I do tego dobrałam taką sowę, fajna, taka śmieszna. I ona się y, tak y, buja na boki i ruszają jej się oczy i też ma w sobie taki dzwoneczek, więc też fajnie y, można się tym pobawić, pobalansować. Jeżeli chodzi jeszcze o zabawki, to dokupiliśmy Michalinie te klocki, które właśnie ma w tym samochodziku i zaraz sobie je otworzymy, bo jestem ciekawa właśnie. Były dwie wersje, były wers- była wersja w takim y, woreczku i właśnie w mm, plastikowym pudełku. I my wybraliśmy to właśnie ze względu na to, że będzie tutaj można je sobie przechowywać i tutaj już są nie tylko pojedyncze, ale też i takie podwójne, więc już tutaj będzie można trochę więcej mm, pokombinować, poukładać. Plus te osiem, które ma, myślę, że na ten moment starczy. No i tutaj plus jest taki, że też na tym opakowaniu można poukładać. Te klocuszki w ogóle są super, bo one są mięciutkie, sobie nie zrobi krzywdy, a można już ćwiczyć od początku układanie. No i oczywiście wszystki, wszyscy sobie coś kupili, tylko nie ja. Ja zostałam bez niczego. Nic nie kupiłam, ale to nie szkodzi, bo w sumie nic aż tak nie potrzebowałam. Szymon sobie kupił czapkę. Szukaliśmy czapki, a ma szalik dokładnie w taki wzór, jak tutaj te paseczki w melanż. Taki ma właśnie szary melanżowy szalik. I on go kupował w zeszłym roku właśnie w Diversie i miał do niego czapkę, ale nie wiem, gdzieś zaginęła. No i szukaliśmy czapki takiej właśnie pasującej. W cztery F przymierzał, w Ochniku.
Gdzie tam jeszcze? W T K Maxie. No i mówię, chodź do Diversa, zobaczymy, może będą w ten sam wzór. No i całej takiej nie było, ale była za to taka właśnie to jest kolorem musztardowym, który trochę tutaj doda życia <laughs> zimą, więc też fajnie pasuje. I dalej, jeżeli chodzi o Szymona, <laughs> no nie wiem, może to pokażę, może się komuś przyda. Kupił sobie spodnie robocze z Dunlopa. Może, może ktoś też potrzebuje, więc naprawdę były fajne. One były w mm, Sports Direct za sto pięćdziesiąt złotych. Są z fajnego materiału, mają dużo przegródek, więc jeżeli wasz mąż, facet czy, czy ktokolwiek inny potrzebuje właśnie takich spodni roboczych, to yy, myślę, że te mogą być yy, całkiem godne polecenia, więc też fajnie. No i teraz ciuszki dla dzieciaczków, yy, nie tylko dla naszej. Mamy tutaj dresik taki yy, właśnie dla chłopczyka. On też był z Sports Direct, on jest z firmy Firetrap. Yy, I tutaj mamy taką bluzę. On jest taki śliczny, milutki i w środku jest ocieplany, więc jest super przyjemny. I do tego spodenki z takim czarnym lampasem, więc myślę, że fajnie. Teraz dla mojej starszej siostrzenicy taki sweterek z króliczkiem, milusi, naprawdę jest bardzo przyjemny i ma takie super zakończenie na dole. On był w C and A, siedemdziesiąt sześćdziesiąt dziewięć złotych kosztował. No i teraz zakupy z Zary. Dla Michaliny wybraliśmy w sumie tylko taką bluzeczkę. Ona chyba kosztowała dwadzieścia trzy złote. Biała w serduszka, nic specjalnego, ale ma też taki milutki materiał. I dalej mamy dwa komplety właśnie dla Michaliny i dla mojej siostrzenicy. Tylko musimy zdecydować, która <laughs> będzie, który dla której. I tu pierwszy komplet to było właśnie sprzedawane jako komplet sto dziesięć złotych i to jest w sumie prezent od moich rodziców. I tutaj są czarne spodenki w prążki z guziczkami. One są dosyć rozciągliwe. I do tego jest bluza taka z myszką Miki i te czarne wstawki są welurowe. Mówiłam już, ile kosztuje i to jest osiemdziesiąt. On jest dosyć spory, ale właśnie te bluzy z Zary są dosyć szerokie, ale za to leginsy są dosyć wąskie w pasie, więc myślę, że będzie spoko. I drugi komplet to już był taki yy, skompletowany <laughs> przeze mnie, bo y, chciałam kupić dwa te same, ale nie było rozmiarów dwóch. Y, był jeszcze taki dresik z Psiego Patrolu, ale jakoś tak mi bardziej się te z myszką Miki podobały. Y, jeden był też fajny, ale też nie było rozmiaru, no i skompletowałam tutaj y, osobno. I dół to jest y, osiemdziesiąt sześć rozmiar, czterdzieści pięć złotych kosztowały takie właśnie leginsy. One są z troszeczkę grubszego materiału, już Wam pokażę, tylko schowam tą metkę, o. Takie właśnie w myszki Miki. Fajne, fajne też mi się wydają. One są dosyć długie, ale są właśnie wąskie, więc myślę, że już będą mogły nosić, ewentualnie się podwinie nogawki. I do tego wybrałam bluzę taką dłuższą. To jest taka bluza, sukienka, można powiedzieć, osiemdziesiąt pięć złotych i tu wzięłam rozmiar osiemdziesiąt, bo one mi się wydaje, że wypadają dosyć duże. Michalina już ma bluzę właśnie w takim kroju, tylko z innym nadrukiem. A tutaj mamy też taką myszkę Miki i tutaj też są tak samo czarne, welurowe wstawki, więc y, myślę, że y, no oba są śliczne, po prostu sobie y, z moją siostrą powybieramy, która co chce. <laughs> No i to wszystkie zakupy. Mm, no tak jak mówię, prezenty już mamy, także y, cieszę się, bo to mamy z głowy. Jeszcze musimy coś tylko wymyśleć dla Michalinki, ale na pewno coś tam wybierzemy. Oglądaliśmy w Smyku tak wstępnie, ale jeszcze nie podjęliśmy decyzji, więc y, jeszcze mamy trochę czasu. Y, no i co? Nie było aż tak dużo ludzi na końcu, dopiero jak wyjeżdżaliśmy, jak może, mogliście zobaczyć na filmie, po prostu było tyle samochodów, że szok, y, więc dobrze, że pojechaliśmy w miarę wcześnie. Y, no i później pojechaliśmy do Widelca, tego, nie wiem na jakiej to jest ulicy, no ale tego przy U M K. No i tak jak mówiłam Wam, była kolejka do wejścia, więc pojechaliśmy do Manekina, też tego przy U M K, one są tam ulice dalej tak naprawdę. I też była kolejka do wejścia, więc cofnęliśmy się z powrotem. No i weszliśmy do środka i chcieliśmy poczekać, ale pan nam powiedział, że będziemy musieli czekać, aż się zwolni około piąty, szósty, siódmy stolik, więc no podejrzewam, żeby to było dosyć długo, ale nie potrafił nam powiedzieć ile. No i jak wychodziliśmy, stwierdziliśmy, że nie czekamy, to wychodził pan z Glovo chyba albo z Pysznej i powiedział nam, że dobrze, że nie czekaliśmy, bo pewnie by to trochę potrwało. I przypomniało mi się, że jest jeszcze drugi Widelec w Toruniu, tylko że no praktycznie po drugiej stronie miasta prawie. Ale y, mówię, lepiej pojechać niż czekać w kolejce, ale najpierw właśnie zadzwoniłam do tego drugiego Widelca, bo on jest większy niż ten tutaj. I pani powiedziała, że nie ma kolejki, więc od razu poprosiłam, żeby nam jeden stolik w razie czego zatrzymali, więc pojechaliśmy i praktycznie od razu weszliśmy.
No i już Wam jedzenia nie nagrywałam, tylko nagrałam tą lemoniadę, bo byliśmy już tacy głodni, że po prostu szok. Szymon wziął burgera jakiegoś tam sezonowego z jajkiem i z bekonem i był pyszny. A ja wzięłam standardowo sałatkę Cezar z kurczakiem i chlebki czosnkowe. To po prostu jest najlepsza y, sałatka Cezar, jaką jadłam. I później sobie jeszcze wzięliśmy na dobitkę brownie czekoladowe z taką płynną czekoladą. Było też przepyszne, więc jeżeli będziecie w Toruniu, to koniecznie wybierzcie się do Widelca. U nas kiedyś też był Widelec, ale niestety go zlikwidowali. I teraz nie wiem, czy jest jeszcze w innych miastach, ale w Toruniu są na pewno dwa, więc jeżeli jesteście z Torunia albo z okolic, albo będziecie w Toruniu, no to Wam serdecznie właśnie polecam Widelec, żeby sobie zjeść coś dobrego. Mają też dobre żeberka, dobry krem z pieczonych ziemniaków, burgery też mają pyszne, więc naprawdę jest duży wybór dań. No i fajny klimat jest, także my bardzo lubimy jeździć do Widelca. No i tak sobie spędziliśmy dzień. Praktycznie zeszło, zszedł cały dzień, wyjeżdżaliśmy gdzieś koło jedenastej. Dojechaliśmy przed dwunastą, zanim się rozpakowaliśmy, wyjęliśmy Michalinę. No to trochę zeszło, w galerii byliśmy do szesnastej chyba. No w międzyczasie jeszcze nakarmiliśmy Michalinkę, wiecie, no z nią trochę dłużej schodzi wszystko, także e, trochę się tam poszwendaliśmy po tych sklepach, no i później właśnie się już zebrało dużo ludzi, także e, się ewakuowaliśmy powoli. No i na jedzenie też trochę zeszło, wiadomo, dojazd, no bo musieliśmy przejechać jednak kawałek Torunia, czekanie na zamówienie, jedzenie i tak dalej, pakowanie, znowu ubieranie, rozbieranie, więc to wszystko trwa. No i w domu byliśmy przed dziewiętnastą. Jeszcze po drodze na stację zajechaliśmy, więc już sobie wszystko załatwiliśmy. Także taki był rodzinny dzień. Mieliśmy dzisiaj ubierać choinkę, ale już nam się nie chce. Jutro myślę, że to zrobimy. Albo poproszę Szymona, żeby mi przyniósł choinkę i sobie wieczorem ubiorę sama, jak jeszcze będzie w pracy. No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Chciałabym już, żeby stała ta choinka, ale no tak szybko te dni lecą. Jeszcze wiecie, jak jedno z nas pracuje, jest dużo w pracy, no to jednak ten czas gdzieś tam ucieka. Jak się teraz załatwia jeszcze dużo przed świętami, no to niestety tak jest, ale mam nadzieję, że już na dniach uda nam się w końcu ubrać tą choinkę i będziemy mogli się cieszyć światełkami i bombkami i drzewkiem. Więc ja już kończę tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, bardzo mnie to zawsze cieszy. No i napiszcie jakiś komentarz, ja chciałabym coś tam przeczytać, więc będzie mi też bardzo miło. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco, a my widzimy się już jutro w kolejnym vlogmasie o dziewiątej rano na kanale. Także do zobaczenia i buziaczki. Pa, pa!